Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na dzisiejszym filmie jest ze mną mój brat Szymon, więc przywitaj się, Szymon.
Siemano.
I w dzisiejszym filmie będziemy grali luźne gierki, więc oglądajcie, żeby zobaczyć, jak to nam wyszło. Ja grałem trochę słabo, ale, ale nieważne. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji wraz z dzwonkiem, strzelcie też łapkę w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. No i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. A teraz bez przedłużania, przejdźmy już do filmu. No i słuchajcie, jesteśmy w pierwszej gierce i to jest Szymon, niestety... No nie ma mikrofonu, ale tak czy siak spróbujemy coś ugrać i na samym początku polecimy może na... na sad, to jest spokojna miejscówka. Chłopy, co się w ogóle patrzą na mnie. <laughs> iks de, dobra, tańczymy sobie razem. Ogólnie, żeby nie było, mój brat tak jakby gra w Fortnite'a dopiero od trzech dni. Nigdy wcześniej nie grał, no chyba że czasami dałem mu pyknąć kilka gierek na komputerze, ale w ciągu tych trzech dni nabił trzydziesty drugi level, a ja mam sto trzydziesty drugi, więc no szybko mu to idzie. A też nie gra jakoś dużo i chyba nie robi misji nawet. Ja już standardowo postaram się wylądować na moim budynku, mam tam potki w ogóle, u góry nad sobą. Pompa jeszcze, czy ja słyszałem tutaj lotnię jakiegoś przeciwnika? Mam nadzieję, że zaraz nikt tu nie przyjdzie. Nie zabije nas. Okej, zabrałem ci broń, masz, łapią. Musisz czymś strzelać. O, ktoś tu ląduje. Jest chyba przy naszym budynku. Dawaj, Szymon, podjeżdżamy go. Gdzie on jest? Słyszę? A tutaj! Dawaj, zabij go. Chodź tu, Szymon, to jest jakiś bot chyba. Ja go tutaj pilnuję, dawaj, dawaj. Co on w ogóle odwala? Jak ktoś tu strzela jeszcze? Tak, ktoś tam strzela. Szymon, pomocy? Tutaj jest, zobacz, w tym miejscu. Dawaj, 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 dawaj. Masz fraga. Super. Tam jest kolejny, musisz go zabić. Szymon, dawaj. Liczę na ciebie. Nice! Ej, dobra, pokonałeś dwóch. To mi się podoba, nic nie musiałem robić. W ogóle łap potki, bo mam ich sporo. Proszę bardzo. Ej, jak na razie początek gierki wychodzi jak najbardziej okej. Mam nadzieję, że uda się zająć jakieś spoko miejsce, na przykład w top dziesięć czy coś. Ogólnie widzowie, jeżeli zostawicie dużo łapek w górę, to nagram z Szymonem jeszcze raz taki film, tylko że wtedy on będzie siedział koło mnie i po prostu będzie gadał razem ze mną. Czyli po prostu będziecie go słyszeli, bo tak będzie chyba lepiej, co nie? Bo niestety dzisiaj nie mieliśmy jak tego zrobić. Tak naprawdę mam tylko jeden monitor w pokoju, jak na razie. Co ty próbuj... A, no właśnie, ja wiedziałem, co ty próbujesz zrobić, byczku. No, serio? Dobra, trolujemy go. Szymon, zbieraj itemy, co? A nie się tak patrzysz na mnie, jak ja piję potki. Szymon! Ty, ja chcę sobie skrzynkę zebrać, a ty próbujesz mi tutaj zakosić ją, co nie? Tutaj jest pompa dla ciebie, bo ty chyba lubisz z tej wolnej grać. Łatwiej się strzela w sumie, na hita, do ziomków. I jak strefa wygląda aktualnie? Ej, jesteśmy w zonie. Super. Dobra, tysiąc drewna zebrane, więc możemy powoli spadać na przykład na farmę czy coś. Tam będą kolejne fragi na sto procent. Tam w ogóle ekipa biegnie, jak coś. I są jeszcze ziomki przed nami, idealnie. Tu jest gość. Dostał kilka hitów. O, jeszcze z pleców.
Już nie ma kewa chyba. Zbiłem mu. O, jeszcze mnie podjeżdża chłop. No nie, Szymon padł. Ogólnie to jest przypał, ponieważ jeszcze ekipa nas podjeżdża i chłopy mnie kolapsują. No nie. Naprawdę. Dobra, słuchaj, plan na tą gierkę jest taki, że lecimy na Salty i ja postaram się zrobić kilka fragów i ty też. To jest plan. To musi się udać. Tutaj pod nami w ogóle jest lama, więc jak chcesz, to możesz ją zebrać, a ja wyląduję na moim budynku i zbiorę jakąś broń. Mam nadzieję, że będę tutaj pierwszy. Dobra, ktoś ląduje. Jest ziomek na dachu. Siema, byczku. Dobra, przeszukuję go. Gdzie jest jego kumpel? Dawaj, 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 dawaj. Kumpel jest pewnie na dole gdzieś. Nie mam pojęcia. Spotuję szybko wszystkich. No na pewno jest chłop yy, na dole. Wow! No nie, zginąłem. Naprawdę? Myślałem, że on się chował w piwnicy na przykład, a nie w kuchni. Dawaj, Szymon, musisz coś ugrać, bo ja zginąłem jak najgorszy bot. No nie, najgorzej, dwóch cię podjeżdża. No dobra, prawie się udało, lecimy z kolejną gierką. No i w tej gierce lądujemy na sklepowej Sadybie. Teraz już musi się udać zrobić kilka fragów, a nie zginąć. Dobra, kolejna skrzynka, w środku pompa jeszcze ładowana. Fajnie, fajnie. Na razie itemy nie najgorsze, biegnie tutaj chłop, ale to jest chyba jakiś bot. Chodź Szymon, podjedziemy go. Tutaj przebija się, przed nami jest. I tu jest w ogóle skrzynka lepsza. Ty się nim tam zajmij, a ja dostałem pistolet, naprawdę. Wow! Bot prawie nas pokonał. Na luzie nic się nie stało, żyjemy. To ja tego byczka na szybko przeszukuję, a jego teammate jest gdzieś tam. Masz tu jeszcze dużą potkę, ja spróbuję go teraz pokonać. A tam sobie biegnie. Ja myślałem, że on zaczął coś tańczyć. A jednak zaczął strzelać. W ogóle strasznie mało osób tutaj wylądowało. Dziwna sprawa, jak od tej strony leciał bus, to teraz lecimy na zalew może. I znowu pistolet. Co jest nie tak? O! Taki drop już mi pasuje. Dostał chłop jednego hita. Nie ma już kewa. Dobra, ma mało. Naprawdę teraz dwóch mnie podjeżdża? Czemu przed chwilą było spokojnie, a teraz już nie jest? Spróbuję zaraz podnieść tę kartę, tylko najpierw się uleczę. Dobra, jeden leży. Tam jest drugi. No oczywiście nie mogę go trafić, standardowo. A ten do mnie snajpił. Fajnie, że nie mam amunicji. A gdzie jest w ogóle ta druga dwójka, do których na początku strzelałem? Nie mam zielonego pojęcia. Chłop, co się chowa w ogóle.
No nie trafiłem go jeszcze. Czy ja mogę się dowiedzieć, czemu mi dzisiaj tak nie idzie? Dobra, mam go. Gdzie jest karta? Szymon, gdzie jest twoja karta? Tutaj. Nice, udało się ją zebrać. No i super, teraz Szymon wrócił do gry. Strzelałem się tam w ogóle, okej. A ty helkę bierzesz, dobra. O, o, uważaj. Lecimy może w ich stronę albo do strefy, no nie wiem. Dawaj może do strefy, tak będzie chociaż trochę bezpieczniej. Dobra, są chłopy na farmie. Ja już wysiadłem jak coś. Skąd on strzelał? To jest dobre pytanie. Są idealnie pod nami, z tego co słyszę. A tutaj się chowa. Pode mną jest pan ryba. Możesz mi spróbować pomóc za chwilę. A tu jest dwóch w ogóle. Czy ja kiedykolwiek to podmienię? O, udało się. Dobra, pan ryba prawie leży. Pan ryba leży. Jeszcze drugi. Dobra, podnoszę Szymona. Mam nadzieję, że on nas tutaj nie podjedzie. Bo gdzieś chyba uciekł, bo jeszcze ekipa nas podjeżdża znowu. Dobra, Szymon, wstawaj. Gdzie on w ogóle uciekł? Co jest nie tak? Uważaj, Szymon, bo ekipa jest naprawdę mocna. Dobra, chyba wszyscy padli. Tu jest w ogóle jeszcze R P G. Okej. Szymon, wysiadaj, leć na dół, leć na dół, leć na dół. O nie, o nie, o nie, nie. Ten gościu, który nam uciekł, teraz nas chyba zabił. To chyba nie był dobry pomysł lecieć tak wysoko i to była jakaś inna ekipa w ogóle. Spróbujemy wylądować jeszcze raz na tym Salty, ponieważ ta ostatnia gierka na tej miejscówce wyszła tak średnio, nawet bardzo średnio. Ja mam takie małe pytanie, czemu nikogo tutaj nie ma? Żadnych przeciwników. W takim razie zbieramy itemy i za chwilę lecimy na władzę. Tam już musi być kilku ziomków. Jest tam jakiś oponent przede mną, ale to jest chyba bot. Ciekawe, czy nadal tutaj są podwójne drzwi? Tak, nadal podwójne drzwi w tym miejscu. A kto tam leci sobie? Grapplerem. Dobra, chyba podjeżdża. Nie udało się. Dostał jednego hita, tylko jednego. Kolejny dostał hita. Ja bym go spróbował podjechać. A, jeszcze jego teammate. No, standardowo. No, to oni zebrali mityczne itemy jak coś. A, już jest po mnie. O, widzisz gościa? Jest przed tobą idealnie. O nie, o nie, o nie, dobra. Na tobie idealnie, za tobą. No, prawie się udało.